Witam Cię, człowieku rozumny. Nazywam się Dawid Mysior, a to jest program Sprawy Okiem Katolika. Klasyczne sprawki wrócą niedługo. Natomiast dziś zaczyna się Wielki Post i chciałbym postawić takie pytanie. Czy zawierucha, która teraz dzieje się na świecie, zmienia cokolwiek w sposobie, w jaki powinniśmy przeżywać Wielki Post? Czy powody, dla których każdy katolik powinien rozpoczynający się właśnie czas, czas pokuty, przeżyć uważnie i świadomie, straciły cokolwiek na swojej aktualności z powodu wojny na Ukrainie? Nie. Powiedziałbym nawet, że wręcz przeciwnie. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, prawdopodobnie strategia złego na twoje życie teraz się zmieni. Nie wiem, jaka jest twoja sytuacja osobista, natomiast dla jakby społeczeństwa jako ogółu do tej pory mieliśmy czas względnego dobrobytu i pokoju i strategią na ten czas jest uśpić człowieka, żeby nie zawracał sobie gitary takimi rzeczami jak życie wieczne. Natomiast teraz mamy czas, w którym raczej jego strategią będzie rozdygotać człowieka i przekonać go, że waga spraw, które dzieją się teraz na świecie, na pewno przekracza coś takiego jak środa popielcowa, jakieś tam wyrzeczenia. Teraz są poważne sprawy na świecie, więc nie zajmujmy się na pewno takimi głupotami jak to, żeby powiedzmy ograniczyć coś, coś w swoim życiu. Więc to jest taka pierwsza moja prośba na dzisiaj, żebyśmy wspólnie uznali, że Wielki Post jest aktualny i że waga tego, jak przeżyjesz i jak ja przeżyję Wielki Post, jest większa niż cokolwiek dzieje się teraz na świecie. Dlatego, że tutaj mówimy o sprawach wiecznych. Wieczność jest dłuższa niż to, co dzieje się teraz dookoła, co działo się tydzień temu i co będzie działo się za tydzień. Wieczność jest troszkę dłuższa niż to. Kochani, jaka jest funkcja Wielkiego Postu? Funkcją dobrego przeżycia Wielkiego Postu jest nawrócenie człowieka. To jest słówko, które może wprowadzać w błąd, dlatego że często myślimy, że nawrócenie to znaczy, że ktoś jest niewierzący, a potem uwierzył w Boga, więc on się nawrócił. Jak więc ma się nawracać człowiek, który już jest katolikiem? Więc tutaj chciałbym przytoczyć, w ogóle wszystko, co dzisiaj będę mówił, wynika z rozmów z mądrymi ludźmi. Na przykład z tego miejsca chciałbym pozdrowić księdza Krzysztofa, z którym rozmawiałem jeszcze wczoraj. Nawrócenie jest odwrotnością grzechu. Grzech to jest odwrócenie się od Boga, zburzenie jakiegoś porządku w tym, jak człowiek powinien funkcjonować względem Pana Boga. I grzech jest zaburzeniem tego porządku, odwróceniem się od Boga. Więc nawrócenie to jest z powrotem. Nawracamy się, więc znowu odwracamy się z kolei od naszego grzechu, a kierujemy się w kierunku Boga. Tak chyba w wielkim uproszczeniu można to ująć. Funkcją Wielkiego Postu jest porzucenie grzechu w twoim i w moim życiu oraz wynagrodzenie Panu Bogu za grzechy, których już się dopuściliśmy. Funkcją Wielkiego Postu jest odwrócenie się od nieuporządkowania. I teraz, czy to jest czas, który jest łatwy? Czy to jest w ogóle łatwe zadanie, żeby porzucić w swoim życiu to, co jest nieuporządkowane, czyli co jest grzechem?
Jest to bardzo trudne zadanie, natomiast co jest ważne, ważne jest to, żeby nie podchodzić do tego o własnych siłach. Czyli czas, który teraz się rozpoczyna, to nie jest czas, w którym mamy testować swoją silną wolę i ambicje, że ja sobie na przykład postanowię, że nie zrobię czegoś i ambicjonalnie do sprawy podejdę i to jest Wielki Post. Te walki, które warto teraz podjąć, prawdopodobnie przerastają nasze możliwości i o silnej woli, spinając się z całej siły, raczej nie damy im rady. W Wielkim Poście to łaska Boża ma pomagać nam toczyć te walki z naszym grzechem. Także odradzam zabieranie się do Wielkiego Postu na zasadzie o, dam radę. Bo prawdopodobnie jeżeli dasz radę, to chyba nie tam leżała sprawa, z którą tak naprawdę powinieneś był walczyć. Jeżeli dasz radę o własnych siłach. Oczywiście wiele wysiłku od człowieka wymaga to, żeby stawić czoła swojej grzeszności, natomiast o własnych siłach i tak raczej polegnie. Trzeba się tutaj zdać na łaskę Pana Boga. Teraz pomyślmy przez moment, czy w ogóle grzech to jest sprawa poważna. Nie wiem, czy się zgodzicie, w ostatnich dziesięcioleciach, na pewno latach, duży nacisk kładzie się na miłosierdzie Pana Boga i raczej więcej naucza się o tej stronie jakby boskości Pana Boga niż o tej drugiej, czyli o sprawiedliwości. I że grzech to jest bardzo, ale to bardzo poważna sprawa. Chciałbym, żebyśmy przeczytali fragment psalmu, w którym mowa jest o grzechu. To jest fragment psalmu pięćdziesiątego pierwszego. Zmiłuj się nade mną, Boże, w swojej łaskawości. W ogromie swego miłosierdzia wymaż moją nieprawość. Obmyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego. Uznaję bowiem moją nieprawość, a grzech mój jest zawsze przede mną. Pytanie, czy twój grzech jest zawsze przed tobą i czy rzeczywiście uznajesz swoją nieprawość? Teraz, kochani, o co chodzi? No z grubsza chodzi o to, że jeżeli nie myślisz zbyt często o swoim grzechu i nie jest on zawsze przed tobą, to raczej zły zabawił się tobą i robi sobie z ciebie jaja. Z pewnością niejednokrotnie słyszałeś takie słowa, żeby nie skupiać się za dużo na grzechu, tylko skupić się na miłości Boga, czy coś w tym stylu. Więc y, wydaje mi się, że w takim nauczaniu jest o tyle błąd, że te rzeczy są ze sobą ściśle połączone. Jeżeli jesteś twarzą do Boga i tyłem do swojego grzechu, to jesteś jednocześnie twarzą do Boga i tyłem do swojego grzechu. Jeżeli odwracasz się do swojego grzechu, to jesteś tyłem do Boga. Czyli te dwie rzeczy tak naprawdę wektory, w których ustawiasz swoje życie, czy ku Bogu, czy ku swojemu grzechowi, są tak naprawdę w tym samym czasie, to jest aktualne. Nie można skupić się bardziej na jednym, a o drugim nie myśleć. Nie wiem, czy udało mi się to jakoś spójnie i logicznie powiedzieć, po prostu proszę, raczej nie kupujcie czegoś takiego, że albo skupiamy się na miłości Pana Boga, albo skupiamy się na naszym grzechu. To są alternatywy i lepiej skupiać się na miłości Boga niż na naszym grzechu.
To jest jakby, to jest błąd logiczny, to jest pewna manipulacja. Teraz przyszło mi do głowy takie porównanie. Nie skupiaj się na brudzie na stole, tylko skup się na czystości stołu. Co to miałoby oznaczać? To jest tak naprawdę jakaś gra słów, z której nic mądrego nie wynika. Jeżeli chcesz się jakby skupić na czystości stołu, to w tym samym czasie skupiasz się na brudzie na stole. Wycierasz ten brud, żeby dojść do czystości stołu. Coś w tym stylu. Kochani, teraz zanim przejdziemy do tego, jak ja zamierzam, spróbuję przeżyć ten Wielki Post oraz co, co każdy z Was mógłby podjąć na ten Wielki Post, to najpierw powiem, czy ma sens się tak w ogóle męczyć? Jaki to ma w ogóle sens teraz? Mamy ciężko, za nami dwa lata jakiejś gehenny z jakimś drobnoustrojem i ledwo to jakby tam były takie złudzenia, że chyba się temat kończy, to ta, nagle teraz dzieje się to, co się dzieje. I teraz my jeszcze w tym wszystkim mamy zacząć walkę z naszym grzechem. W tym wszystkim mam na przykład nie szukać pocieszenia w tym, w czym zwykle szukam pocieszenia. Siedzę cały dzień w internecie, jestem rozdygotany, to jak się potem uspokoić niż na przykład powiedzmy lampką wina i serialem wieczorem. To wszystko jest mi teraz jeszcze bardziej potrzebne niż zwykle. Przecież na świecie się dzieją rzeczy naprawdę, naprawdę niepokojące. No i teraz, kochani, tutaj chciałbym znowu fragment z Pisma Świętego. To jest z Ewangelii Świętego Łukasza, rozdział osiemnasty, werset dwudziesty ósmy i kilka dalej. Wówczas Piotr rzekł: oto my opuściliśmy swoją własność i poszliśmy za tobą. On im odpowiedział: zaprawdę powiadam wam, nikt nie opuszcza domu albo żony, braci, rodziców albo dzieci dla Królestwa Bożego, żeby nie otrzymał daleko więcej w tym czasie, a we wieku przyszłym życia wiecznego. To jest fragment, na który również ksiądz Krzysztof zwrócił moją uwagę. Co to może oznaczać? W tym przypadku Jezus mówi do apostoła i do pozostałych apostołów, że w tym czasie, czyli jeszcze za ich życia, dostaną daleko więcej. Zastanówmy się proszę nad tym logicznie. Większość apostołów skończyła po ziemsku patrząc dosyć marnie, przyznacie. A tu Jezus mówi, że w tym czasie, czyli jeszcze w ich życiu, za te wszystkie ich poświęcenia oni otrzymają daleko więcej. Co to tak naprawdę oznacza? Przynajmniej tak się twierdzi ksiądz Krzysztof i do mnie to bardzo przemówiło. To oznacza Boga. Jeszcze na ziemi będziesz miał niesamowicie lepiej, bo nagrodą za te wszystkie poświęcenia jest Pan Bóg. Twój grzech i twoje nieuporządkowanie odwraca ciebie plecami do Pana Boga. Jeżeli podejmiesz walkę przy pomocy Boga ze swoim nieuporządkowaniem i ze swoim grzechem, to zaczniesz znowu odwracać się twarzą do Pana Boga. I to jest nagroda, od której nie ma lepszej. To takie są słowa jakby zachęty, bo człowiek może sobie myśleć, że matko, teraz znowu ja będę myślał o ograniczaniu swoich różnych życiowych pocieszeń. Właśnie, teraz co jest ważne? Wydawałoby się ważne podkreślenie tego, że prawdziwy post ma służyć temu, żeby trochę jakby umartwić pewne dążności naszych różnych władz. I teraz To nie jest czas, w którym mamy się tylko wyzbyć grzechu. Chociaż do tej pory mówiłem cały czas o grzechu, to nie miałem na myśli tego, że to jest świetny czas, żeby przyjrzeć się swoim grzechom i przestać je popełniać. Bo taki czas jest zawsze, nie tylko w Wielkim Poście. W Wielkim Poście mamy czas umartwienia. Również takie słówko w dwudziestym pierwszym wieku, przyznacie, dosyć archaiczne i niepopularne. Raczej dzisiaj wychowuje się człowieka do tego, żeby non-stop sobie dogadzał. Szczęście to jest komfort. Szczęście to jest, że niczego mi nie brakuje i mam spokój i jest super. Natomiast umartwienie, u, to dziwne słowo jest, jak na dwudziesty pierwszy wiek. Natomiast na ten moment chciałem tylko poczynić takie rozróżnienie. Umartwienie to jest rezygnacja z czegoś, co może być samo w sobie nawet dobre. Zabieram sobie coś, co samo w sobie nie jest złe. Na przykład cukierek albo lampka wina. Te rzeczy nie są złe ze swojej natury, natomiast umartwienie polega na tym, że na jakiś czas odmawiam ich sobie, żeby jakby okiełznać swoje własne skłonności. I teraz, kochani, jeszcze jedna taka myśl. Ja dla samego siebie już od jakiegoś czasu na przykład nie formułuję myśli w ten sposób, że mówię, ja chcę słodyczy, powiedzmy, ja chcę piwa. Tylko mówię sobie, moje ciało chce słodyczy, moje ciało i psychika, powiedzmy, chcą piwa, na przykład. To nie jest tak, że ja tego chcę, tylko odróżniam wyraźnie swoje władze, jakby swoją wolę od tego, że moje ciało zgłasza mi różne rzeczy. Nie wiem, czy coś takiego do was przemawia. Natomiast czy ty chcesz na przykład się przejeść? Pewnie nie. Ale może w tym momencie twoje ciało czy twoja psychika biorą jakby górę nad tobą i one dyktują ci, co ty zrobisz. Tak jak już mówiłem w poprzednim odcinku, to jest trochę taki mój autorski podział. Pewnie gdyby ktoś mądrzejszy się nad tym pochylił, to może minimalnie inaczej by to narysował. Ja dla siebie, u siebie rozróżniam duszę, rozum, psychikę i ciało. I teraz właściwy porządek spraw jest taki, że na pierwszym miejscu jest Pan Bóg. Moja dusza jest na drugim miejscu, rozum, psychika i ciało w tej kolejności to są jakby władze w takiej hierarchii ustawione, mogą jakoś usprawnić mnie do tego, żebym zatroszczył się o zbawienie swojej własnej duszy. Jeżeli ten porządek jest odwrócony, na przykład ciało i psychika władają nad moim rozumem, to już będzie mi naprawdę ciężko ogarnąć jakkolwiek właściwą hierarchię, że na pierwszym miejscu jest Pan Bóg. I z tego miejsca ponownie jakby chciałbym bardzo zachęcić każdego, że nagroda za właściwe ustawienie w, tym, w swoim życiu tych priorytetów jest przeogromna. To jest spokój, pokój wewnętrzny, radość. Jeżeli na samą myśl o tym, żeby na przykład czegoś odmówić swojemu ciału, ty masz już atak jakby niepokoju, że ojej, jej, to czy ja sobie będę odmawiał? Nie tobie.
Nie sobie, swojemu ciału czegoś będziesz odmawiał, żeby uzyskać jeszcze większe rzeczy. Okej, to może przechodząc do konkretów, w jaki sposób można się zabrać za ten Wielki Post, co również wyczytałem w źródłach mądrych oraz usłyszałem wczoraj na rozmowie z księdzem Krzysztofem, ważne jest, aby gdzieś te nasze postanowienia na Wielki Post obracały się wokół naszej wady głównej. Absurdalną byłaby scena, gdyby na przykład po wielkim wypadku na stół chirurgiczny trafia człowiek, któremu, któremu już tam powiedzmy ta pik, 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 ma wielką dziurę w brzuchu, a chirurg patrzy i mówi, widzę tutaj różne problemy zdrowotne, na przykład ten pan ma opryszczkę i oczywiście też dziurę w brzuchu, to zajmijmy się opryszczką. To jest ważne, tak? Trzeba uleczyć tego wirusa opryszczki, bo on może powodować różne problemy, natomiast jakby waga tych spraw teraz jest zupełnie inna w tym momencie. Więc jest możliwe, że ktoś jakby bojąc się dotknąć swojej wady głównej, postanowi sobie, że nie zje czekoladki, na przykład przez najbliższe czterdzieści dni. Jeżeli powiedzmy słabość do takiej rzeczy jest wadą główną, to może tak, ale tutaj jakby jest taka prośba, żeby naprawdę nie stracić tego wielkiego postu i przyjrzeć się, gdzie jest moja wada główna. W tej sprawie można dokonać konsultacji z ludźmi, z którymi żyjemy. Na przykład chodzi o to, żeby rozumowo widzieć priorytety w swoim życiu na ten wielki post. Jeżeli na przykład dziewczynka przyszła, przyszłaby do mamy z sukienką, która byłaby cała w błocie, to byłoby absurdalne, gdyby mama powiedziała na przykład, że ojej, trzeba się zabrać za tą sukienkę, przypnijmy jej kokardkę, będzie ładnie wyglądała. To mniej więcej tak czasami wygląda, wyglądają nasze postanowienia wielkopostne, że, że tak naprawdę boimy się zajrzeć tam, gdzie jest prawdziwy problem. Trzeba wyprać sukienkę. Potem można przypiąć kokardkę ewentualnie. I wymyślamy jakieś takie właśnie, że ja to nie będę pił kawy. No, jeżeli to jest jakoś bliskie twojej wadzie głównej, to tak, to idź w tym kierunku. Jeżeli to w ogóle jest zupełnie z innej bajki, to prawdopodobnie jest to jakieś tam zwiedzenie ciebie. Ja na przykład na ten wielki post mam kilka postanowień. Najważniejsze i chyba najtrudniejsze to jest jakby siedzenie w internecie. Postaram się mniej siedzieć w internecie. Wczoraj pożegnałem się na Twitterze na czterdzieści dni, bo Twitter, zwłaszcza w tych czasach, kiedy dzieje się to, co się dzieje na, na Ukrainie, to zaczął być już niemalże odruch, że praktycznie co chwilę łapałem się na tym, że ja jestem na Twitterze i sprawdzam, co tam, co tam się dzieje. Więc to będzie dosyć trudne wyzwanie, żeby mniej siedzieć w internecie, a jeżeli już, to tylko w tych miejscach, które z góry sobie przewiduję, że tam zajrzę, nie surfować, nie szukać, nie zaspokajać co chwilę swojej ciekawości. Jeżeli chodzi o postanowienia takie związane z ciałem, to jakiś tam post przerywany planuję, ale nie chcę tutaj mówić o szczegółach, bo to każdy może mieć jakieś swoje pomysły, swoją filozofię. Natomiast nie wiem, czy was również tak bardzo pociąga taka wizja, że zdobywamy w jakimś sensie władzę nad swoim własnym ciałem.
Tym ciałem, które non-stop tam coś chce, coś krzyczy, tu by chciało tamto spożyć, powiedzmy, bo żeśmy przyzwyczaili. Najgorsze, co może być, to jakiś tam nauk wynikający z tego, że po prostu przyzwyczailiśmy ciało i on teraz woła, daj mi to, daj mi tamto i męczy i uniemożliwia tak naprawdę to, co jest jednak najpiękniejsze, czyli jakieś tam rozumowe skierowanie swojej duszy ku Panu Bogu, czytanie mądrych rzeczy, robienie tego, co tak naprawdę władzą swojego rozumu decyduje, że chce robić. Nie daje się wodzić za nos, powiedzmy, swojemu ciału, które prymitywne zgłasza jakieś potrzeby i uniemożliwia tak naprawdę mi życie świadome. Natomiast też warto powiedzieć o namiętnościach. W języku polskim słowo namiętność często nam się kojarzy z, z tematami szóstego przykazania. U świętego Tomasza z Akwinu passiones to są tematy jakby takiego wszystkiego, co dotyczy naszej, naszych uczuć, emocji, naszej psychiki właśnie. I to jest dużo szersze pojęcie niż namiętności w rozumieniu takiej namiętności właśnie cielesnej. I w tych passiones, powiedzmy, namiętnościach, tam są takie tematy jak na przykład cierpliwość, ciekawość, zaspokajanie ciekawości, kompulsywne zaspokajanie ciekawości i różne inne, nie o wszystkich teraz jest sens mówić. Natomiast warto w Wielkim Poście przyjrzeć się zarówno temu, co nasze ciało, gdzie nas męczy nasze ciało. Może nie możesz żyć bez cukru na przykład, albo bez kompulsywnego jedzenia. To po prostu twoje ciało robi sobie z ciebie żarty. Również, co bardzo ważne, i tutaj jest temat tej wady głównej, można zapytać ludzi wokół siebie, jakie są nasze takie podstawowe problemy naszej duszy. Jeżeli je zidentyfikujemy, to tam warto jakoś nie tylko porzucić grzech, ale starać się jakoś umartwić, żeby zobaczyć, że tak naprawdę pomimo tego, że możesz cierpieć, w przypadku ciała na przykład, jeżeli jesteś jakoś tam mocno uzależniony od cukru, to oczywiście dzień bez cukru będzie trudny. Podobnie jest w przypadku tych naszych namiętności, passiones, czyli jeżeli mamy bardzo, na przykład jesteśmy bardzo przyzwyczajeni do zaspokojenia naszej ciekawości w sekundzie, w której ona powstaje, to oczywiście, jeżeli spróbujemy odroczyć to zaspokojenie ciekawości, to będziemy cierpieć w jakimś sensie. Więc Wielki Post to jest taki trochę czas próby. Warto podjąć tego typu walki, nie warto podejmować ich o własnych siłach, bo raczej jest to wykonalne, więc tutaj trzeba bardzo prosić Pana Boga o pomoc. Pan Bóg bardzo ciebie kocha i niczego nie pragnie bardziej niż tego, żebyś zwrócił się do Niego przodem, twarzą, a tyłem do swojego grzechu. Więc jeżeli ty podejmiesz świadomie takie próby, to naprawdę Pan Bóg bardzo, bardzo chce tobie pomóc. Zły będzie od razu przerażony, że podejmujesz takie próby i wymyśli milion bardzo inteligentnych sposobów na to, żeby cię od tego odwieść, od tego, że to jest w ogóle archaiczne myślenie o umartwieniu w dwudziestym pierwszym wieku, poprzez to, że to jest nierozumowe, poprzez to, że czas jest w ogóle absurdalny, bo przecież co się dzieje teraz na świecie, ludzie, żebym ja teraz, ja będę teraz myślał o tym, żeby powiedzmy nie zjeść tego przysłowiowego batonika, kiedy na świecie dzieje się to, co się dzieje. No więc y, zły będzie wymyślał milion powodów, dla których ten Wielki Post dwa tysiące dwudziesty drugi miałbyś przegapić, przespać, obudzić się powiedzmy w okolicach Wielkiej Nocy i stwierdzić, że może za rok, może za rok Wielki Post tak jakby lepiej. To nie był dobry rok. Tymczasem no Wielki Post dopiero się zaczyna, więc y, zachęcam, aby spróbować tego Wielkiego Postu nie stracić, nie przespać. Wielki Post to jest czas nawrócenia, to jest czas, w którym podejmujemy walkę. Walka to nie jest raczej relaksik. Natomiast jeszcze jedno, o czym warto powiedzieć, zły bardzo często przyjmuje taką taktykę, że człowiek staje się jakby jak tama. To mi też powiedział ksiądz Krzysztof, że nie bądź jak tama, czyli tama to jest coś takiego, co blokuje calutką wodę, blokuje. Natomiast w momencie, w którym powiedzmy robi się w niej jeden prześwit i przecieka ta woda drugi, to w pewnym momencie napór tej, tej wody po prostu całą tamę rozwala i woda płynie. O co tutaj chodzi? Na pewno milion razy już w swoim życiu tego doświadczyliście, że postanawiacie sobie, że no nie wiem, nie będziecie na przykład palić i zapalicie jednego i stwierdzacie, no tak, no kurczę, sprawa nieaktualna. Czyli jedno małe potknięcie czyni całą sprawę nieaktualną. Szczerze, znacie ten temat? Ja go znam doskonale i prośba na ten Wielki Post, żeby pamiętać, że to jest też taktyka złego, który nie chce, żebyś podejmował walkę. Jeżeli podejmiesz walkę i nawet za dwa dni ci się nie uda, to Wielki Post się jeszcze nie skończył. Nie jest tak, że jedno potknięcie czyni sprawę nieaktualną, wręcz przeciwnie. Jeżeli ci się nie uda, to chyba tylko to potwierdza, że to jest to miejsce, w którym tę walkę naprawdę warto kontynuować. Aha, i jeszcze jedno, niedziela w jakimś sensie zawiesza. To już ktoś mądrzejszy ode mnie musiałby powiedzieć, jak to ująć mądrze. Natomiast niedziele w trakcie Wielkiego Postu nie powinny być czasem na pewno pokuty, jakiegoś umartwienia. Niedziela jest dniem pańskim i to jest dzień radości. Nie chodzi o to może, żeby sobie folgować za wszystkie poprzednie sześć dni już na maksa w niedzielę, ale niedzielę to nie są dni ku temu, żeby pościć. Więc to jest taki może rodzaj pocieszenia w tym wszystkim, że dzień ulgi, tak to ujmijmy, dzień radosny już w najbliższą niedzielę.
Kochani, mam nadzieję, że udało mi się w miarę przekazać to, że po pierwsze warto, bo jest to sprawa wagi zasadniczej, po drugie, że to nie jest tylko takie męczenie dla męczenia, tylko że nagroda jest gigantyczna. Nagrodą jest sam Pan Bóg. I mam nadzieję, że udało mi się Was przekonać, że niezależnie od tego, że na świecie teraz zawierucha, to ona nie zawiesza tematu wieczności, tematu zbawienia naszej duszy. Wielki Post, który właśnie się zaczyna, jest dobrym czasem, właściwym, wskazanym przez Pana Boga, czasem na to, żeby się nawracać. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Jeżeli jest ktoś, kto chciałby wesprzeć finansowo te moje tutaj wypociny, to szczegóły, jak można zostać patronem mojej pracy publicystycznej, znajdują się pod filmem. Z tego miejsca bardzo dziękuję wszystkim, którzy wspierają mnie w ten sposób. Człowieku rozumny, trzymaj się, nie łam się i bardzo, bardzo Ci dziękuję za Twój czas. Na razie.